Można tu w siebie napierdalać?
A to wszyscy tamtym autem.
Ej, nie, ja gram innym, ja gram innym.
Można, no.
Ej, wy wszyscy wzięliście to samo, ja inne. A nie, jeden też jest taki jak ja.
Ja też mam inne.
Ja mam jakieś chuj wie jakie mam.
No ty kurwo, no od razu mnie zepchnął, no.
Dobre to auto.
Dobra, wypierdalasz w kolejnym wyścigu, śmieciu jebany.
Dobra. Patrz. Nie pchaj, nie pchaj, kurwa.
Co za noby są?
Ale linia, ale linia. Kurwa, ktoś mi na głowę spadł, no.
O to chodzi Luki z wyścigiem kaskaderskim.
No kurwo jebana! O, ta szmata! O kurwa, co to była za dziwka? Jak na tor mam wrócić teraz?
Przytrzymaj F.
F?
Kurwa, z telefonem wyciągniętym jadę. Jak to schować?
No kurwa, młody, ty jesteś upośledzony.
Kurwa, no co, jak ty jeździsz?
No bo żeś zajebał w murek, no. Żeś za słabo zahamował.
Kurwa, mam telefon wyciągnięty. Escape. Już nie pamiętam tego Saints Row, jak się steruje.
Jak kurwa nie pamiętam.
Wypierdalaj, kurwo, szmato!
Które macie miejsce?
Nie wiem, się wyjebałem.
Czwarte, piąte. Miałem trzecie, ale ziomek mnie zajebał w pizdę. No już piątego raczej nie stracę.
<laughs> Nie wiem, kogo jebałem nawet. Ale co to za noby? No kurwa, jakby tu nie było napierdalania się, to pierwszy bym był.
Już na drogę, spokojnie.
Ja pierdolę, no i takie to granie, kurwa, no.
No, mam tutaj już.
Kurwa to auto.
O, pierwszy!
Co to kurwa za...
Już drugi. Kurwysyn jak przyspieszył. Skąd on miał taką prędkość? No tunel. Ej, nie, oni mają szybsze te samochody chyba.
Nie, telefon wyciągnąłem.
No i na chuj, że się mnie zajebał. No nie, no kurwa. Ja pierdolę. Dobra, z pierwszego na piąty. Dziewiąty! Tu mnie respnęło! Chyba kurwa oszalałeś. Który miałem kurwa jeb?
Kasuj go, kasuj go, kasuj go. <laughs>
Dobra, Luki, Luki.
<laughs>
Zamykaj pizdę.
Ja pierdolę.
O kurwa, my w trójkę na samym końcu, tak?
No, prawie na końcu.
No chłopie, tu się nie da, ale to się nie da jeździć tych wyścigów przecież.
Pamiętaj, Luki, jest tunel aerodynamiczny. Można...
<laughs> A to jeszcze ma, to młody jest.
No.
O, to zajebiście co jedziemy.
To, to kurwa, jeszcze jedziemy.
Kurwa, no i co wy odpierdalacie, no?
No ty wy jesteście... Wy jesteście pierdolnięci.
Ale po co tak robić, no?
Ale po co ty tak robisz?
Ja pierdolę, no.
Nie wiem, kurwa, jakieś...
Ej, chuj jest auto, to się nie da, nie da się nawet popychać.
Kuba, ty szmato.
Nie no, popchnięcia są w pełni zależne kurwa od tego, jak ci fizyka G T A akurat i serwer cię czyta.
Dobra. Nie wiem, jak się obracać, bo nie mam tych, kurwa, no.
Kontrolem, no jak?
Numpada. Kontrol?
Ctrl Shift.
A to jest dopiero drugie okrążenie. A, no tak, no zapomniałem, że to nie jest grid, kurwa, i tu lekko dotkniesz ściany, to już lecisz do góry nogami, kurwa.
<laughs> Wypierdalaj.
<laughs>
Panowie, ale nie jesteśmy ostatni, tak? Wciąż za nami są typy.
A za mną jest jeden.
<laughs> No to dużo. Tak, Bambi, oglądałem już Challengera, ale nie ma problemu, że zadajesz te pytanie. Normalne pytanie. Na Twitchu jest. Jest chyba V O D raczej dostępny. A sprawdź, czy jest W O D dostępny?
Ua, linia, dobra linia, dobra linia.
Ja pierdolę.
Nie, o kurwa, no. Tak więc tak przede mną, no, jak zajebiście jadę.
To przed tobą.
Jak ty mnie nadganiasz, kurwa?
Co ty
Nie,
Nie, dobra, moje auto
odpierdalasz?
nie, nie.
jest jakieś rozjebane, że on mnie tak ogoni tym Kubą.
Co ty odpierdalasz, młody?
Ej, no to auto ich ewidentnie jest szybsze, kurwa.
Przedostatni.
No przegoń mnie tym Kubą i tyle, no o co ci chodzi. No kurwa, Kuba! Nie no, oni mają szybsze te auta od moje. Ej, przysięgam, gdybym kurwa miał szybsze auto, to bym tak o kurwa skończył na pierwszym miejscu przecież.
Nie ma chuja. Tu się lekko ktoś dotknie, już jest koniec wyścigu.
No właśnie, kurwa mnie.
Dawaj, kurwa, gazuj.
Wypierdalaj tym tawerem, co mnie zepchał na samym początku. O kurwa, jadą najszybszy, no ta, tryhardy jebane. Kurwa, już skończył wyścig, ja.
Ja pierdolę.
Jest, kurwa. Jak on ma nadgania? Lepsze auta mają, no.
No ja wziąłem jakieś losowe.
A, to jest ten tunel, pod którym tutaj jest ten... Kurwa, to jest to miejsce nawet.
A bez kitu ja mam jakąś szybszą furę niż ten, a to sam jadę.
Dawaj, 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 dawaj.
Jak jedziesz za kimś, to jest włączone nadganianie.
Kurwa, ale jumping.
X D.
No ja to bym musiał wyjść kompletnie Niganu, no nie?
Koniec. Dobra, nie ostatni.
<laughs> Nie będzie profit.
A co z Mamonem? Może coś się odpisał?
Yy, czekaj.
Że sekundę muszę coś zrobić.
No dobra.
No streama odpalić.
Dobra, robimy jeszcze raz taki wyścig, czy wyścig z transformacją jakiś, ale to muszę nowe lobby.
Z jaką transformacją.
Właśnie nie wiem, może się w trakcie transformujesz w inne samochody? Nie wiem, kurwa, szczerze.
To ma taki arcade'owych trybów jakiś?
Dobra, jaka fura?
Ja biorę Jester, Full Kit Jester.
Cześć.
Bez kasku.
Nikola. Ta bez kasku.
Hot Ring? A co to jest Hot Ring? Dlaczego po angielsku jedzie?
Dobra, zajebiście, na samym końcu.
No to kozacko, będziesz nadganiał i nikt się na początku nie pierdolnie.
No tak.
Ty dobre to masakrę.
No kurwa, no i na chuj to robisz, kurwa!
Kurwa, szmato!
Co to za fura?
Dziwki jebane, co wy robicie?
No dal się najebali.
Kurwa, no, no, ja nie próbuję jechać tylko specjalnie, no. Tak, ostatni.
Dobra, on specjalnie się nie wpierdolił, skurwysyny gujo.
Tak, one nie próbują jechać.
No tak, no. Tu jesteś młody.
To ostatni.
A ty Luki?
Trze, drugi.
Ta. No to kurwa, target.
Ja pierdolę, no chyba ktoś oszalał, że ja mam helikopterem latać teraz.
O kurwa, tak? Jak się latało?
Myszką.
Ja ale na dół. Kurwa, kontrol.
Ja pierdolę, no.
Jak się... Jak do góry? Shiftem?
W.
Nie.
W? Do góry?
No i do góry myszka.
No jak masz standardowo ustawiony helikopter, po prostu no to będziesz...
A, kurwa! Zajebałem!
O, mamon jest online.
No to dziś transformacja, no nie?
No jak on tak skrócił?
Nie, tragedia te helki.
O ja pierdolę, ale odjebałem.
O kurwa, ja tu samolotem latam.
Auto? Wjechać te samoloty. Autem jadę.
Jest tu jakiś turbo w tym jetach?
Kurwa, co to za auto?
Ty potem są kurwa dopalacze.
No bo i tak to jest samolot.
Które masz miejsce, młody?
Dwunaste.
Aha.
A ty, Luki?
Dziesiąte.
Kurwa, ja nagle czwarty po helikopter, człowiek. Kurwa, i nagle szóste. No jebane chuje.
Zjebałem ten wyścig. Znaczy nie, no lepszy jak tamten, no w sumie ta, no dobra.
Wyścig rozwalił skrzydła.
Aha, kurwa, tu skrzydła się rozkłada. Ja pierdolę.
Kurwa, ty. Wiem, czy nie zjebałem jumpa.
Ja pierdolę, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, no.
Spoko, ja też.
No ludzie wiedzą, kurwa, i wiesz, i nas...
No ale jak skrzydła się o...
Jak się lata?
<laughs> Jak się...
Co z tymi skrzydłami niby, kurwa?
X-em, X-em, kurwa, X-em.
No dobra, i co?
I co? I co dalej?
Jak tym się steruje, kurwa?
No i lecisz, kurwa, jak samolotem albo coś.
Jak tym się... No nie!
Właśnie nie wiem jak.
No, no tak, no.
No jak?
No nie, właśnie nie.
No tak, no ja dokładnie tak zrobiłem.
Jak się steruje, kurwa?
Co jest? Jak się tym steruje?
Jak, jak do góry, jak do góry!
Jak się... Jak do góry tym gównem?
Ej, czekaj, co ja miałem tu zrobić?
A może kontrolem?
O kurwa, ty, ja pierdolę. Kontrolem chyba, no.
O kurwa.
Jestem trzynasty, kurwa.
Tu miałem wylądować.
A, no. Faktycznie.
Ja pierdolę.
Da, kontrolem.
Ej, przysięgam, tak się odpierdoliła maniana. Czemu nie tędy? O co ci chodzi z nie tędy?
Nie, nie, proszę. Ja pierdolę. No koniec wyścigu.
Ty, gdzie ja, gdzie ja kurwa poleciałem, dobrze?
A kurwa, bo ja nie za... Checkpointa nie zrobiłem. Ja pierdolę.
Gdzie ja kurwa poleciałem? <laughs> No dobra, to lekko, lekko, lekko pod, pod prąd trzeba.
Ty, ja też nie zrobiłem checkpointa.
Ja pierdolę.
Dobrze jadę? Ty, ja nie wiem.
Panowie. To była trochę...
Ja się poleciałem w ogóle, no.
Skurwysyny nadużywały tego po
No jedź, no kurwa mi ktoś zajebał, no. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa.
Nie, to jest wszystko łatwe, tylko no ja nie wiedziałem, że taki będzie i taki motor z, tylko ze skrzydłami i tak dalej. Skurwysyny znają trasę, znały tryb, wiedzą wszystko i będą się teraz kurwa flexować.
Aha, bo... Ja...
Kurwa.
Szesnasty? Jak nie tędy, tędy, kurwa.
Łeb, kurwa.
Checkpointa pewnie nie wziąłeś Luki.
Nie! Kurwa. Gdzie teraz, gdzie teraz? Tu.
Aha, bo to trzeba było tu wylądować. Ja myślałem, że trzeba na tego... Ja pierdolę.
Zrobisz Rafona? Nie.
O kurwa, kurwa.
Ja nie jestem Rafon. Łapać do zrobienia Rafona.
Dobra, jedenaste miejsce, nieźle.
Nie ma resetu lobby, bo mama mi przyszedł, tak dziwnie grać napady.
Halo, siema, siema.
Siema.
Hello?
Chyba jakieś kody do Rockstara aktywacyjne mi wyskakują, chuj wie co to jest.
Kurwa mać.
Nie, ta helka. Długi ten wyścig.
No. Znaczy fajny jest generalnie. A teraz już tak się wszyscy oddalili od siebie przez te problemy, że to X D.
Dobra. Tak jak chciałem.
Dentysta ci wyprał zęby w zmywarce ocenie. Zara, nie mogę teraz. Kurwa.
<laughs>
Da się na dół helką leciało. Kurwa.
S.
Bez kitu. Kurwa, czemu na wstecznym lecę?
Jestem ostatni, czy jest ktoś jeszcze za mną? No chyba ostatni, no.
A ilu jest?
Nie wiem, piętnasty jestem.
Który jesteś?
A.
Nie no, było szesnastu graczy, więc...
Jesteś gorszy.
Dobra, nadgonię jeszcze. Helką się... O kurwa.
Ja pierdolę, no X D.
Dobra. A najpierw jet.
Nie, nie. O kurwa.
Nie wiem, czy to zmienia tak dziewiąty będziesz? No nie, bo już jestem ósmy. Kurwys.
To jest co to jest? Oszaleję.
O, ale kurwa linia, ty. Wyścigowa. Aj.
Jak ja tego nie zebrałem niby? Przejechałem przez to. Jest jakiś turbo?
Dobra, teraz tak. X-ik, turbo. Kontrolem i to na kurwa w tę stronę.
Dawaj.
Już tam nikogo nie widzę przed sobą, no.
Kurwa, jesteś face to face?
Są, są tak daleko.
Odpalam tryb face to face, bo idziemy grać napady. Mamun, jesteś tam?
Tak, co tam?
Jest wszystko git. Kurwa, ciężki tryb. P D F.
A, bo to ja nawet nie do... Aha. Ja nie dojadę, kurwa.
Nie dojedziesz na czas?
Ile jest? Ja też chyba nie.
dziesięć sekund?
Nie ma chuja.
Oj nie, Luki, to nie ma chuja.
No nie ma chuja, nie ma chuja, co ty.
Kurwa.
Gówno. Nie wiedziałem, gdzie lecieć.
Ten motor jebany.
No przez ten motor, no ten motor to z minutę mi zajął. Dobra, nie ostatni przynajmniej, no.
No tak.
Co to?
Co musimy zrobić?
Czekajcie.